Cześć, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku. Tutaj Chef Darek. Dziś będziemy robić kulki mocy. Chcecie zobaczyć jak? Zapraszam. Co będziemy potrzebować do przygotowania? Oczywiście jakiś mikser, ja używam Thermomixa, e, daktyle, wiórki kokosowe, orzechy. Ja tutaj mam nerkowca i e, migdały, kakao, banan i witamina C z naturalnej aceroli słodzona ksylitolem. A więc teraz wszystko wrzucamy do Thermomixa. Acerolę również. I siedemdziesiąt gram banana. Tak to wygląda. Teraz należy to wszystko zmiksować. I gotowe. Tak to właśnie wygląda. Teraz to wszystko przełożę do miski i będziemy za chwileczkę formować kulki. Teraz widzicie, mamy wszystko już przełożone. To jest ta nasza masa. Bierzemy łyżkę i lepimy kulki.
I gotowe. Zdejmujemy rękawiczki. Oczywiście rękawiczek używaliśmy tylko po to, żeby się nie kleiło, ponieważ troszeczkę te kuleczki e, są teraz jeszcze e, takie klejące, lepiące się. Proszę bardzo, jak to pięknie wygląda. Teraz takie kulki lądują na piętnaście minut e, do lodówki, a potem możecie się nimi zajadać. Ale ja nie będę czekał, tylko teraz właśnie spróbuję jednej takiej kulki. One już w miarę są ok. Hmm. Hmm. Pyszne, zdrowe kulki mocy. Fajna przekąska dla Was, dla Waszych dzieciaków. Serdecznie Wam polecam. Całość przepisu macie na dole pod filmem. A ja właśnie z tą kulką mocy zachęcam Was do lajkowania tego odcinka, subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Hmm. To jest naprawdę pyszne. Hmm. Mi nie zostaje już nic innego, jak życzyć Wam smacznego i do następnego. Moc!